To jest próba numer jeden. Mam nową lustrzankę. Chcę, żebyście zobaczyli y, jakość, żebyście ocenili, czy jest fajnie. Aha! Pofarbowałam włosy! Tak! Wszyscy pisali mi, że ładnie wyglądałam w brązowych włosach i ogólnie brunetka naturalnie, och jak ślicznie. No to się was poleciłam i stwierdziłam, czemu nie brązowe włosy. La, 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 la. Kolejna sprawa to podziękowania. Dziękuję y, osobom, które wysłały mi kartki na święta. Y, na razie doszły dwie kartki, ale naprawdę cudne. Jest kartka ręcznie zrobiona przez dziewczyny, które poznałam na Impakcie. Jest naprawdę śliczna, dziękuję wam. No, <clears throat> podoba mi się, jest... No wiadomo, samemu wykonać coś to jest coś naprawdę y, specjalnego, magicznego i naprawdę dzięki. Kolejna równie piękna od szalonej Natalii karteczka. Hmm. Taka piękna karteczka na święta. No okej. Jakiś miesiąc temu napisał do mnie ktoś na YouTubie, że chce mi kupić buty. Ja potraktowałam to jako żarcik. Wysłałam nawet jakąś stronkę, pierwszą z Allegro. No i w sumie to było strasznie dziwne, bo dwa dni później przyszły właśnie te buty. Kapcie. Po prostu kapcie w świnki. Yy, kimkolwiek jesteś. Dziękuję za buty. Było to bardzo miłe, dziwne, ale naprawdę chyba najbardziej szalona rzecz, jaką fani dla mnie zrobili. Dziękuję też Oli, która wysłała mi plakaty pocztą, Marsów plakaty. Bardzo mi miło. Jeśli macie jakieś plakaty, to chętnie wezmę. Jeszcze miałam pozdrowić Olę, ale inną Olę, która koresponduje ze mną mm, w szkole. Moja koleżanka chodzi ze mną do klasy, ona ją zna i po prostu daje mi takie liściki, y, rysujemy sobie coś, jakoś takie to miłe i po prostu pozdrawiam cię serdecznie, Olu. No właśnie, i jeszcze ostatnia rzecz, czyli akcja Mój rok na YouTubie. Robimy filmik, filmik fanów razem, ja, wy, my, filmik. Bardzo mi zależy na filmach, serio, mam już ponad sto zdjęć i, i bardzo mi miło i te zdjęcia oczywiście będą wykorzystane, ale filmy, to byłoby coś naprawdę miłego i nie musi to być coś niesamowitego. Napiszcie SzalonaZuzia na śniegu, na kartce, zróbcie cokolwiek, krzyknijcie, uuu, SzalonaZuzia, coś, rozumiecie, żeby po prostu się pokazać, żeby być w tym filmiku, żeby No być razem ze mną na tym kanale i jakoś, żeby to było takie społeczność, razem my i w ogóle. Mam bloga. Będę wklejała zdjęcia z lustrzanki, pisała co u mnie, zaczynam blogować. Mam nadzieję, że wejdziecie. Adres to tutaj wszyscy jesteśmy szaleni, bez polskich znaków. Mam nadzieję, że wejdziecie, luknijcie sobie, czy wam się podoba, czy nie, tam, czy chcecie odwiedzać, czy nie. No dobra, nieważne. To też nie oznacza, że ja się pożegnam z moją kamerką. Kocham tą kamerę. Teraz muszę pokochać mojego Canona siedemdziesiąt D i na razie się powoli z nim dogaduję, powoli coś tam robię. Zdjęcia już mi nawet wychodzą. No oczywiście praca, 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 ale jest super. Wesołych świąt! <laughs> Czuję się teraz po prostu taka wyraźna, taka H D, <laughs> że to jest aż straszne trochę.